Dźwięk mię uderzył. Nagle moje ciało, jak ów kwiat polny, otoczony puchem, prysło, zerwane anioła podmuchem. I ziarno duszy nagie pozostało. I zdało mi się, żem się nagle zbudził ze snu strasznego, co mię długo trudził. I jak zbudzony ociera pot z czoła, tak ocierałem moje przeszłe czyny, które wisiały przy mnie jak łupiny wokoło świeżo rozkwitłego zioła. Ziemię i cały świat, co mię otaczał, gdzie dawniej dla mnie tyle było ciemnic, tyle zagadek i tyle tajemnic, i nad którymi jam dawniej rozpaczał, teraz widziałem jako w wodzie na dnie, gdy na nią ciemną promień słońca padnie. Teraz widziałem całe wielkie morze, płynące z środka, jak ze źródła, z Boga, a w nim rozlana była światłość błoga. I mogłem latać po całym przestworze, biegać jak promień przy boskim promieniu mądrości Bożej i w dziwnym widzeniu i światłem byłem i źrenicą razem. I w pierwszym jednym rozlałem się błysku nadprzyrodzenia całego obrazem. W każdy punkt moje rzuciłem promienie, a w środku siebie, jakoby w ognisku, czułem od razu całe przyrodzenie. Stałem się osią w nieskończonym kole, sam nieruchomy, czułem jego ruchy. Byłem w pierwotnym żywiołów żywiole, w miejscu, skąd wszystkie rozchodzą się duchy, świat ruszające, same nieruchome. Jako promienie, co ze środka słońca leją potoki blasku i gorąca, a słońce w środku stoi niewidome. I byłem razem na okręgu koła, które się wiecznie rozszerza bez końca i nigdy bóstwa ogarnąć nie zdoła. I dusza moja, krąg napełniająca, czułem, że wiecznie będzie się rozżarzać i wiecznie będzie ognia jej przybywać. Będzie się wiecznie rozwijać, rozpływać, rosnąć, rozjaśniać, rozlewać się, stwarzać. I coraz mocniej kochać swe stworzenie i tym powiększać coraz swe zbawienie. Przeszedłem ludzkie ciała, jak przebiega promień przez wodę, ale nie przylega do żadnej kropli. Wszystkie na wskroś zmaca i wiecznie czysty przybywa i wraca i uczy wodę, skąd się światło leje, i słońcu mówi, co się w wodzie dzieje. Stały otworem ludzkich serc podwoje, patrzyłem w czaszki jak alchemik w słoje. Widziałem, jak człek żądzę zapalał, jakiej i kiedy myśli sobie nalał, jakie lekarstwa, jakie trucizny wary gotował skrycie, A dokoła stali duchowie czarni, aniołowie biali, skrzydłami studząc albo niecąc żary, nieprzyjaciele i obrońcy duszni, śmiejąc się, płacząc, a zawsze posłuszni temu, którego trzymali w objęciu, jak jest posłuszna piastunka dziecięciu, które jej ojciec, Pan Wielki, poruczy, choć ta na dobre, a ta na złe uczy.